Paczków staje się powoli stolicą balonowych lotów, przynajmniej na południu Polski. Okazuje się, że ten honor zawdzięcza lokalnemu patriotyzmowi działaczy sportowych.
To powiedziałem burmistrzowi, że jest dzieckiem szczęścia, bo trafił na ludzi z tego terenu. Ja choć skończyłem szkołę podstawową w Strzełoszowicach, a kolega Henryk, który jest dyrektorem zawodów, rodził się w Paczkowie. W związku z tym no, nie, lepszy duet, duet nie mógł trafić na pasjonatów baloniarstwa, którzy chętnie wracają do, sentymentem do, do dawnych czasów.
Burmistrz Paczkowa Artur Rolka docenia te okoliczności. Docenia także pogodę, która mimo psikusów ostatecznie dopisała, a jest niezbędna, by zawody mogły się odbyć.
Do ostatniej chwili baliśmy się o pogodę. Prognozy były naprawdę przeróżne, bardzo optymistyczne, ale o godzinie siedemnastej jeszcze siąpił deszcz i wiemy, że jak jest deszcz, a na górze wiatr, nie lecimy.
Burmistrz jest zadowolony z tego, że impreza jest oficjalnym elementem klasyfikacji Pucharu Polski w lotach balonowych. Podkreśla, że to jedyna impreza tego typu w województwie.
I co istotne, z tego co pamiętam, to piętnaście przynajmniej drużyn musi wystartować w ramach konkuren- Pucharu Polski, żeby był za, zakwalifikowany, uznany za Puchar Polski. My mamy piętnaście drużyn w ramach kadry narodowej, która jest u nas już od dwóch dni. Jestem przekonany, że te wszystkie, e, wszystkie warunki spełnimy, żeby móc nas uznać na sam koniec za, za imprezę zorganizowaną w ramach punktacji Pucharu Polski.
Impreza to czysta promocja.
Tutaj, kiedy już wznosi się balon na wysokość stu metrów, to na horyzoncie ma przepiękny krajobraz, widok na góry, Sudety Wschodnie, przepiękny widok na cztery jeziora, przepiękny widok na lasy, na pola uprawne, więc naprawdę jest co podziwiać.
Artur Rolka liczy na rozwój imprezy i marzy o tym, by na paczkowskiej ziemi można było w przyszłości rozegrać Puchar Polski w lotach balonowych. Konkurencje sportowe polegają na wykonywaniu różnych, często skomplikowanych geometrycznie zadań w powietrzu. Nasz operator został zabrany do balonowego kosza przez ekipę biorącą udział w tak zwanej fieście, czyli locie rekreacyjnym poza konkurencjami sportowymi. Balon rzeczywiście płynie w powietrzu jak statek po nieskalanej płaskiej tafli wody. Można lecieć ponad koronami drzew albo smagać wysokie trawy tuż przy ziemi. Wytrawny pilot pokieruje balonem z precyzją do centymetrów, choć trzeba do tego nie lada wprawy, ponieważ balon będący sporą masą ma dość dużą bezwładność, dlatego na efekty sterowania reaguje z pewnym opóźnieniem. Kapitan ma do dyspozycji przepustnicę palnika gazowego, którym podgrzewane jest powietrze. Żeby utrzymać się na stałej wysokości, trzeba dość często używać palnika. Duża powierzchnia czaszy balonu powoduje dość szybką wymianę ciepła i ochładzanie powietrza wewnątrz.
Hałas, jaki towarzyszy nagrzewaniu powietrza, rekompensują wspaniałe widoki. Lot balonem w piątkowy wieczór trwał około godziny. Przez ten czas udało się przelecieć kilkanaście kilometrów. Konkurencję rozgrywa się do zachodu słońca. W nocy balonów się nie pilotuje, byłoby to zbyt niebezpieczne. Do Paczkowa przyjechało dwadzieścia jeden załóg, w tym siedemnaście balonów wzięło udział w Pucharze Polski. Jednak jak to w lataniu, nie wystarczy poderwać maszyny w niebo, potem trzeba jeszcze wylądować.
Lądujemy w przygodnym terenie. Lot odbywa się zgodnie z kierunkiem wiatru. Wiatry na różnych wysokościach układają się różnie, w związku z tym jest możliwość poprawki kierunku, ale lądowanie wybiera pilot w ostatnim etapie lotu i ląduje w przygodnym terenie.
Najtrudniejsze sytuacje w powietrzu to brak wiatru. Trzeba wtedy znaleźć jakieś wyjście z sytuacji, ale doświadczony pilot zawsze sobie poradzi.
No to brak wiatru nad liniami wysokiego napięcia to jest już problem dość poważny. Jeżeli no, trzeba wtedy szukać, szukać tego wiatru na wysokości wtedy tysiąc, dwa, nawet jak trzeba to trzy tysiące metrów. Trzeba zrobić wszystko, żeby wydostać się z linii wysokiego napięcia, które no, było to w Rybniku dwa lata temu przy elektrowni, gdzie
Czy jedyna ucieczka to ucieczka do góry?
no, ucieczka może być też niżej, ale kwestia jest taka, że trzeba szukać wiatru. To jest niewątpliwa sprawa, trzeba szukać wiatru, bo już nic nie pomoże. No, trzeba obserwować też, co się dzieje na ziemi, bo były też przypadki takie, że byliśmy na pięćdziesiąt metrów nad linią wysokiego napięcia i cały czas lecimy wzdłuż linii i, i nie ma odchyłki, ale ja zaobserwowałem, że dymek przy samej ziemi z komina idzie bardzo w prawo. W związku z tym do kolegi mówię, dziesięć pięć metrów nad linią wysokiego napięcia dostaniemy odchyłkę w prawo i tak też się stało. No to trzeba obserwować, trzeba szukać podpowiedzi w tym, co jest możliwe, bo nikt nie poda informacji, co jest na trzydziestu metrach, jaka jest aktualnie sytuacja. Piloci szukają w czasie rozgrywania konkurencji sami sobie tych kierunków. Mają oczywiście komunikat precyzyjny meteorologiczny, niemniej jednak no, życie później weryfikuje, że, że ten wiaterek jednak nie był taki mocny, że, że nie, odchyłka nie była piętnaście stopni, tylko pięć stopni, ale to, to na tym polega zabawa i, i ta wielka niewiadoma i ci wytrawni piloci dają sobie radę.
Pilot, który czuwał nad bezpieczeństwem naszej ekipy, także dał sobie radę, więc dziękując, dziennikarz biegł z balonem przez pole, bo trzeba pamiętać, że nie wystarczy wylądować. Na zakończenie należy z balonu wypuścić powietrze, poskładać w kosteczkę i zapakować.